Dzień dobry, witam Was w nowym filmie. Zobaczcie, za oknem mamy śnieg. Trochę widać. Spadł wczoraj wieczorem, ale to było zaskoczenie. Także wszyscy się tak ucieszyliśmy. Wszyscy, którzy wiecie, nie muszą gdzieś tam wychodzić, jechać i tak dalej. Ale to jest taka malutka warstewka, że naprawdę myślę, że nie zrobi to jakiejś tam wielkiej różnicy na, na drodze.
No, ale zawsze to coś. Natomiast wiecie, co już jest w plusie? I jeszcze tak rano jak wstałam, to ym, wszystkie te drzewa były tak naprawdę fajnie pokryte śniegiem, a teraz to już to wszystko zaczyna spływać. No i tak, no niestety ten śnieg nas tutaj trzyma, słuchajcie, tak w napięciu, nie wiadomo kiedy tak naprawdę się e, pojawi taki solidny. No, y, dobra, to słuchajcie, zaczynamy y, ten dzień. Y, jak słyszycie, tam pewnie w tle jeszcze moje y, dzieci się bawią, także dzisiaj też jeszcze, jeszcze mamy te ferie y, świąteczne, także jesteśmy razem po prostu. No i tak to wygląda, więc ja Wam życzę miłego dnia i zapraszam Was na taki, no taki wiecie, zwykły domowy vlog. Coś tam porobimy, pogotujemy, posprzątamy, może gdzieś się wybierzemy, zobaczymy, co ten dzień przyniesie. Na razie jest godzina dziesiąta trzydzieści, także no jest jeszcze przed południem i no i zaczynamy coś działać. Moje towarzystwo już śniadanie sobie zjadło, teraz kolej na mnie. Troszkę tutaj poogarniałam w domu takich podstawowych spraw, głównie w salonie. No i, no i tak, i będziemy działać. Mam nadzieję, że tam się zajmą czymś dzisiaj ciekawym i wymyślą sobie jakieś fajne zabawy. Okej, to jeszcze raz miłego dnia Wam życzę i ruszamy z tym dniem.
Robię sobie owsiankę na śniadanie, tak jak ostatnio, cały czas ciągnę właśnie te owsianki, ale to jest fajna sprawa i w sumie odpowiada mi takie śniadanie, bo wiecie co, człowiek jest najedzony po tym. Dorzucam sobie tutaj truskawki, one się właśnie teraz tutaj rozmrażają od razu w tej owsiance. Dorzuciłam jeszcze morele, bo kiedyś kupiłam jakieś takie twarde strasznie te morele i nikt ich nie chce jeść, a okazało się, że jak wrzucę do owsianki i one się ugotują, to zupełnie to inaczej wygląda. No i jeszcze jakieś tam rodzynki dorzuciłam. I takie śniadanko fajne, rozgrzewające na te zimne dni. Chociaż powiem Wam, że już tak, już mi tak zaczyna chodzić po, po głowie to moje zielone śniadanie, które zawsze w tych ciepłych miesiącach jem. No i tak już właśnie sobie myślę, że no niedługo już się zacznie ten sezon, kiedy będzie można znowu jakąś sałatę wrzucić na talerz. No do pomidorów to jeszcze trochę, trochę czasu zostało. No ale wiecie, jak już to słońce zacznie trochę wyżej świecić i zrobi się trochę cieplej, to już myślę, że, no, że bardziej zatęsknię za, za takimi właśnie potrawami świeżymi, zielonymi, ale na razie póki co to trzeba się rozgrzewać. Wreszcie mi się udało wyjść z domu i to moje towarzystwo pociągnąć trochę, ale zaraz tutaj muszę poszukać czegoś do odśnieżania, bo mamy warstewkę śniegu na szybie.
Zakupy zrobione, już jesteśmy w domu. Zrobiłam sobie tak w ogóle, słuchajcie, plan na najbliższe dni. Zapisałam sobie, jakie będą e, zupy, jakie będą drugie dania. E, I właśnie pod to sobie kupiłam e, wszystkie rzeczy. Więc tak, mamy pieczarki, bo na pewno będę robić jakieś takie kaszotto jeszcze. E, papryki oczywiście muszą być, jak to zwykle. Tutaj mam kalarepę i ogórki, bo to też na talerzach się musi pojawić. No i mam jeszcze jabłka, takie starałam się wziąć dosyć twarde, żeby się do soków nadawały. Okej. I teraz jeszcze tutaj mamy drugą torbę. Dawno nie było holu zakupowego, to myślę, że właśnie tak sobie pomyślałam, że Wam pokażę, co kupiłam. E, makrela, to na pewno wjedzie na jakąś tam, nie wiem, kolację czy coś w tym stylu. E, wafle ryżowe, wzięłam takie jedne wieloziarniste, a drugie wzięłam takie jakieś normalne, chyba naturalne, z ryżu brązowego. Ale też oczywiście się skusiliśmy na takie cebulowe, które też w sumie wszyscy lubimy, są bardzo dobre. Dobra, rękawice gumowe, jakieś takie bezpudrowe, wyściełane bawełną jest tutaj napisane, więc może mi się nadadzą, bo wszystkie po prostu te cienkie to już załatwiłam, dziury w nich były. Rodzynki, żurawina do moich owsianek oczywiście, ale też tak ogólnie do jedzenia, bo też wszyscy u nas lubią. E, morele. I tu jeszcze mamy takie na wagę pistacje. Też ostatnio ulubione, zwłaszcza Mikołaja. E, dobra, tutaj mamy jajka. Teraz to muszę pochować do lodówy. Wzięłam pasaty. Jedną wzięłam taką normalną e, pasatę, taką lidlową chyba, nie wiem, a drugą wzięłam e, bio, także zobaczę, czy będzie jakaś różnica w smaku, chociaż ta zwykła też ma e, dobry skład i nic tutaj takiego w niej nie ma e, niefajnego. Wzięłam dwa skyry z Piątnicy waniliowe, są bardzo dobre, więc też niech sobie będą w lodówie. Dżem wzięłam taki sto procent owoców, Już go kupi-, kupuję któryś raz, jest naprawdę fajny. I właśnie nie ma tam żadnych w nim dziwnych dodatków. E, filety, bo będę robić nuggetsy, takie na dzisiaj i na jutro już, żeby były, więc po prostu nasmażę, na dwie patelnie pewnie pojadę e, i zostawię, bo można sobie je później odgrzać na przykład w piekarniku i są bardzo fajne i nie będę musiała się już bawić z gotowaniem kolejnego dnia. Ser żółty maślany też jest bardzo fajny. No i co tu jeszcze? Wzięłam również surówkę, bo tak do tych nuggetsów to się nam przyda zdecydowanie. I jeszcze dwie paczki parówek, bo tam dzisiaj była jakaś promocja, a ja właśnie przeważnie kupuję te z serii Peacock Pure, więc razy dwa, bo też była jakaś tam zniżka. Dobra, to teraz to wszystko sobie rozpakuję, pochowam tam, gdzie trzeba i przygrzewam zupę pomidorową, bo zaraz będziemy zjadać, tak?
Jedni będą pistacje.
Smerfy. I będą pistacje, tak. Małpka lubi pistacje?
Nie.
Ale Mikołaj lubi pistacje, nie? To nawet jakby małpka nie zjadła, to Mikołaj zje.
Tak.
Dobra.
Tak, tak, tak.
Tak, tak, tak. Okej. No dobra, to ja to wszystko rozpakowuję i zupę przygrzewam. Będziemy zaraz zajadać i o, już jest prawie czternasta, także zjem tą zupę i czas na kawę.
Już, mamusiu.
Już rozłożyłaś?
A nie, zapomniałam o jeszcze tych. Ale jest tak samo, ja pamiętam, kupić tam dwie pięćdziesiątki, no na, na początek dwie pięćdziesiątki, dwie dwudziestki, jeden.
Mhm.
One, two, three, four.
Dobra, teraz ja rzucam.
Proszę, mamusiu.
Pięć i czekaj, ja, aha, ja sobie odkrywam teraz.
No, o.
Czyli mam iść po słodycze takie.
Dwadzieścia.
Czyli idę do czerwonego, tak?
Dwadzieścia centów, mhm. Pięć.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Trzy, czyli jeden, dwa, trzy. To ja sobie to kupuję i płacę dwadzieścia pensów do sklepu. Witam Was już w kolejnym dniu. Wczoraj już wieczorem nic nie nagrywałam, także widzimy się rano kolejnego dnia. Ja właśnie sobie włosy umyłam, spięłam tak na razie w taki luźny warkocz, tak żeby Żeby mi jeszcze tam doschły, bo są wprawdzie wysuszone, ale jeszcze nie tak całkowicie. Powiem Wam od razu, jak tutaj jestem, że ta odżywka, no to może tak, ta odżywka, nie wiem jak tutaj lepiej widać, nie łapie mi ostrości, z firmy Anwen, fajnie się sprawuje i ja ją używam, nie wiem, kilka razy użyłam i powiem Wam tak, moje włosy są bardzo oporne na takie różne kosmetyki, a to w sumie tak powiedzmy w pięćdziesięciu procentach, tak bym powiedziała, że jest ok. I na pewno moje włosy się dalej puszą i, i mam taką szopę po wysuszeniu, po umyciu w ogóle. I no, ciężko nad tym zapanować i wiadomo, że najlepiej by tutaj zadziałała prostownica, ale wiecie, jak ktoś nie chce tej prostownicy używać i ja na razie właśnie nie chcę, to w sumie mogę powiedzieć, że ten produkt jest najlepszy, jaki do tej pory używałam. Wszystkie inne te odżywki kompletnie nic mi nie dawały, natomiast ta rzeczywiście trochę tak no w połowie te włosy rzeczywiście, tak wiecie, ugładziła, także no jest fajna, jestem z niej zadowolona na pewno. Dobra, a teraz tak, tutaj jestem właśnie aktualnie w łazience i od razu właśnie Wam pokażę, bo zabieram się zaraz za ten temat tutaj łazienkowy. Szuflada już dawno nie była porządkowana, więc mam zamiar zaraz przytachać tutaj odkurzacz i to wszystko porządnie wyodkurzać, bo tam są różne paprochy i tak dalej. Troszkę sobie przeorganizuję. Przyniosłam jeszcze takie ikeowe pojemniki. No i tam właśnie w środku w szafce też chcę zrobić porządek, także zaraz się tutaj właśnie za ten temat zabieram.
Czekaj, ja zniszczę kulę. Opowiem.
Ale się rozsypało. Właśnie wyszliśmy na zewnątrz, a tutaj zobaczcie, śnieg sypie. Cześć Mikołaj.
Hello.
<laughs> Śnieg się rozsypał, po prostu jakby ktoś poduszkę jakąś rozpruł. No i teraz to dopiero będzie zabawa.
Tutaj jeszcze zimowego kota przedstawiam. Lucjan. Powiesz dzień dobry? Lucjan, powiesz dzień dobry? Nie, no gdzież. Gdzież, jak kota nie namówisz, no nie ma rady. Ale zobaczcie, śniegiem przysypany, ale twardo siedzi, do domu nie chce iść. Nie, Lucjan? <laughs> No i zobaczcie, jaką mamy teraz tutaj zimową krainę. Rozsypało się na całego, zrobiło się tak e, w ogóle ciemno, szaro i, e, no i sypie. Także no wreszcie, no nie? Powiecie, no masz co chciałaś, no zgadza się, ale ja jestem przeszczęśliwa. Bardzo się cieszę, że wreszcie śnieg sypie, jest minus jeden u nas na termometrach, także mam nadzieję, że to poleży trochę. E, dobra, moi mili, to ja się z Wami już żegnam tym pięknym akcentem zimowym. Życzę Wam fajnego tygodnia i widzimy się w kolejnym filmie w piątek. Do zobaczenia!